No, trzeba nadać fason. To takie uszyte tylko to wygląda jak krowie z gardła wyciągnięte. Te takie czapki to można na placu kupić, gdzie szyją, jak ja ich nazywam, domorośli czapnicy, którzy kupią czapkę, sprują, i potem szyją ze starego płaszcza i sprzedają na placu za 20 zł, prawda? No i to musi wyschnąć i wtedy dopiero będzie wyglądać. Jeszcze ją parę razy trzeba przez ręce przerzucić, żeby było dobre. W tym zawodzie znalazłem się przez przypadek zupełny. Znaczy przez przypadek. Żona pracowała u teścia mojego, świętej pamięci, i urodzili się synowie, bliźniaki. No i ktoś musiał przyjść pomóc teściowi robić. Nic wspólnego z szyciem nie miałem. Byłem mechanikiem. Powiem szczerze, nawet zarabiałem 2 razy więcej niż wtedy, jak poszedłem do teścia do pracy. No ale... Początki były trudne. Wiadomo, jak u rzemieślnika zaczynało się, chociaż byłem po rodzinie, nie byłem traktowany specjalnie, tylko miotła, obsługa klienta i tak dalej, a teściu robił. No po jakimś czasie wyciągnął kawałek materiału, stwierdził, już się napatrzyłeś, spróbuj coś zrobić. No i tak się zaczęło. To będzie czapka z 6 klinów. Zauważyłem, sporo ludzi wraca do naszego polskiego rzemiosła. Przestają kupować sieciówkę chińską. Są klienci, którzy wolą zapłacić parę złotych więcej, bo wiadomo, że u rzemieślnika ta czapka jest troszkę droższa niż chińska. Chociaż zdarzyło mi się, że klient przynosił czapkę z sieciówki, która kosztowała 2 razy tyle, co u mnie taka sama, prawda? No ale metka, za metkę klient płaci. Ja jeszcze zwracam uwagę, jak to jest krata, żeby ta krata się schodziła jedno z drugim, bo czasami widzę czapkę z kraty uszytą na kimś na głowie, ktoś kroił jak leci. To Ja jestem na to chory. Kapelusz, jak to kapelusz, zobowiązuje. Tak jak i płaszcz zobowiązuje, prawda? Do płaszcza nie pasuje ubrać bejsbolówki. <laughs> Tak samo i do kapelusza nie wypada ubrać do kurtki jeansowej. Natomiast kaszkiet, ja twierdzę, że to jest czapka, która jest do tańca i do różańca. Może być na sportowo, może być równie dobrze od elegancji. Także jeżeli klient przychodzi w czapce jakiejś, to chce mieć nową czapkę. Najlepiej, żeby była w tym samym kolorze, już zmięta tak jak stara, ale żeby była nowa, prawda? To mój dziadek robił własnymi rękami taką maszynkę do rozciągania kapeluszy. I tu też, no popatrzcie, jak były obwody poznaczone. Nożem wyciął. To nie jest używane w tej chwili, ale tu się kręciło na rzymską śrubę i się rozsuwało albo się skręcało. To jest replika czapki, którą nosił Józef Piłsudski, tak zwana maciejówka, legionówka, niektórzy mówią na to. Dość dużym wzięciem się ostatnio cieszy. Twierdzę, że nie ma brzydkiego kapelusza, ani brzydkiej czapki, tylko jest źle dobrana do twarzy. Kapelusz czy czapka powinien być zawsze dobierany do twarzy, bo jak ktoś jest bardzo wysoki, kawał chłopa, to nie może ubrać kapelusza na przykład takiego z małym rondem, bo wtedy wygląda jak sołtys Kierdziołek. Tak samo i czapki. No, jedne twarze są stworzone do czapek szerszych, inne do węższych. No mnie klienci mówią, że w każdej mi jest dobrze, więc...